Dzień dobry. Dzisiaj pokażemy Wam sposób montażu i zasady działania gniazda RTV z podwójnym wyjściem satelitarnym. Tutaj akurat mamy gniazdo serii ROSA w bardzo eleganckim kolorze czarny mat, ale dostępnych jest wiele innych wariantów kolorystycznych pozwalających dopasować produkt do każdego wnętrza. Tutaj warto przypomnieć, że Polmark daje aż 6 lat gwarancji na wszystkie tego typu produkty. To co? Zabieramy się do pracy. A, i pamiętajcie o zasadach bezpieczeństwa. Instalacja musi zostać wykonana przy wyłączonym napięciu elektrycznym przez elektryka posiadającego odpowiednie kwalifikacje. Zaczynamy od zdjęcia dekielka. Pod dekielkiem mamy klapkę, pod którą wprowadzamy dwa przewody koncentryczne. Należy pamiętać, aby ekran nie stykał się z żyłą, bo wtedy gniazdo nie będzie nam działać poprawnie. Tutaj mamy wejście na pierwszy przewód, a tutaj na drugi. Odkręcamy śrubki mocujące. Wprowadzamy pierwszy przewód koncentryczny. Dokręcamy. To samo robimy z drugim przewodem. Następnie zakładamy dekielek i dokręcamy go. Po dokręceniu dekielka należy założyć gniazdo do puszki. Należy przy tym pamiętać, aby nie złamać przewodów koncentrycznych. Gniazdo z podwójnym wejściem satelitarnym wykorzystuje się do podłączenia sygnału antenowego do odbiornika TV oraz tunera. Pierwsze gniazdo satelitarne służy do oglądania telewizji na żywo, a drugie do równoległego nagrywania innego programu. Na przykład mąż ogląda mecz, żona w tym czasie ma serial, który jest nagrywany. Po zamontowaniu gniazda czas na montaż ramki. Przykładamy ramkę do gniazda i zakładamy dekielek.
Gotowe. To tyle na dzisiaj. Cała gama produktów dostępna jest na stronie firmy Polmark. Do zobaczenia.